Na smerfa! Co to za stworzenia? Wyglądają, jakby też były skażone. Strzał ze smerfizatora powinien załatwić sprawę. Wiecie, jaka nazwa do was pasuje? Złokule! Czołem, złokule! To 100 smerfów! To muszą być te słynne materiały, o których mówił Pracuś. Jeśli zbiorę ich wystarczająco dużo, będzie mógł ulepszyć smerfizator. Jupi! Hop, hop, hop!
Osiłku! Pomocy!
Most się zerwał! Jesteśmy tu uwięzieni!
Nie ma powodu do paniki. Już do was smerfuję. Zaraz rozwiążę problem z mostem. Dobra, smerfizator leczy skażenia, ale może ma też inne zastosowania. Spróbujmy smerfnąć ten kwiatek.
<laughs> Dzięki, osiłku! Nie wiedziałem, że znasz się na magii!
To nie żadna magia, tylko najnowszy wynalazek Pracusia. Pozbywam się dzięki niemu skażenia.
Wygląda na to, że może też torować drogi.
Całkiem smerfnie, co? Dla smerfizatora nie ma rzeczy niemożliwych. Dobra, muszę lecieć. Sprawdzę, czy przy tamie nie ma jeszcze jakichś smerfów. Hej! To musi być jeden z tych złostworów, o których słyszałem. Zobaczmy. Ma grzybowy kapelusz. Może uda mi się na niego wskoczyć jak na inne grzyby. Dobra, pora mu smerfnąć, na co mnie stać. I hop. Nie wygląda to zbyt dobrze. Może powinienem to uleczyć. To mi wygląda na skażone serce. Lepiej to uleczę.
Osiłku, smerfujesz mnie? Osiłku, tu twoje sumienie. Musisz...
Przestań smerfować, Zgrywusie. Oddaj mi to. Daj mi tę smerfofalówkę. Halo? Tu Papa Smerf. Słyszysz mnie, osiłku?
Papa Smerf? To ty? Słyszę cię, ale gdzie jesteś?
Wewnątrz smerfizatora. Chwilę, coś ci wyjaśnię. Pracuś zapomniał ci powiedzieć o smerfofalówce. To urządzenie, które umożliwia komunikację na odległość. Dzięki niemu pozostaniemy w kontakcie. Będziesz mógł nam smerfować informacje. Przepraszam, że cię przestraszyliśmy. Znasz Zgrywusa. Nie mógł się powstrzymać przed zrobieniem ci kawału.
W porządku, papo Smerfie. Jak tylko wrócę, dam mu nauczkę.
Hop, hop, hop! I hop! Jest! Widok tylu złostworów wcale mnie nie cieszy, ale z chęcią uleczę je za pomocą smerfizatora.
Mały skok, by pokazać, kto tu jest najlepszym skoczkiem. Czołem, jak leci?
Osiłku, zjawiłeś się w samą porę.
Zaraz tu smerfniemy!
Co się stało?
Smerfowaliśmy sobie spokojnie na tamie, aż tu nagle z nieba spadło nasiono. Zium!
Upadło na ziemię! Bam!
I zaczęło rosnąć. Uuu!
Potem nagle wykiełkowała z niego dziwna roślina. Pyk!
I smerfnęła śpiocha. Spał sobie w pobliżu.
Bam! Buk! Łyk! Plask!
Wystarczy tych efektów dźwiękowych. Co było potem?
Próbowaliśmy szybko smerfnąć z powrotem do wioski.
Ale zatrzymało nas skażenie.
Na szczęście teraz zjawiłeś się ty.
No, i w dodatku mam smerfizator, który usuwa skażenie. W porządku. Powiadomię papę przez smerfofalówkę. Przyleci na bocianie i smerfnie was do wioski. Ja tymczasem spróbuję uwolnić śpiocha. To musi być ta dziwna roślina, o której mówiły smerfy. Lepiej od razu ją smerfnę. Halo? Papo Smerfie? Znalazłem przy tamie zaginione smerfy. Przyślij po nie bociana. Brakuje jeszcze śpiocha, ale spróbuję go uwolnić. Uwięziła go dziwna roślina, która smerfnęła tu z nieba.
Smerfnęła z nieba? Przez chmury? To nie jest dobry znak.
Właściwie to z nieba smerfnęło nasiono. Nie mam czasu na wyjaśnienia.
Rozumiem. Opowiesz mi wszystko, kiedy wrócisz. Chciałbym tylko, żebyś przyniósł mi próbkę tej rośliny. Muszę ją zbadać.
Tak zrobię, papo Smerfie. Do zobaczenia. Yeah.
I hop!
Uważaj, osiłku. Te złostwory mogą cię w każdej chwili smerfnąć.
Ja tam się ich nie boję. Pokażę im, na co stać smerfa.
Przez to całe zamieszanie robię się senny.
Nie zasypiaj! Zabawa dopiero się zaczyna.
Osiłku, uważaj, żeby nie smerfnąć do wody. Jeśli smerfniesz, nie będę mógł ci pomóc.
Hop, hop! I hop!
Radzisz sobie po mistrzowsku. Niesamowita wytrzymałość.
W końcu jestem najsilniejszym smerfem.
Dziękuję, osiłku. Uratowałeś mnie. Gdyby nie ty, resztę życia przespałbym we wnętrzu tej okropnej rośliny.
Nie dziękuj mi, po to tu jestem.
Nie mam smerfnego pojęcia, jak to się stało. Pracowałem na tamie i nagle poczułem, że przydałaby mi się mała drzemka. Położyłem się pod drzewem, a kiedy się obudziłem, byłem uwięziony w tej strasznej roślinie. A wszyscy moi przyjaciele zniknęli.
Wiem, zdążyli mi już wszystko opowiedzieć. Z nieba spadło nasiono i wysmerfowała z tego ta roślina. Pozostali zdołali uciec, ale ty spałeś, więc cię schwytała.
Tak czy inaczej, już się obudziłem. Wracajmy do wioski. Nie mogę się doczekać, aż wejdę do łóżka i smerfnę sobie zasłużoną drzemkę.
Smerfnę kawałek tej rośliny do papy Smerfa, żeby mógł ją zbadać. Mam nadzieję, że znajdzie sposób, by pozbyć się jej raz na zawsze.
Gdy tylko wrócił osiłek, próbkę niosąc swym ziomkom, chcąc, by go każdy usłyszał, papa zawołał gromko. Tę roślinę, drogie smerfy, złoliściem zwą uczeni. Przez jej skażone nasiona zło się w świecie pleni. Parszywe złoklatki z owych nasion wyrastają i na niebaczne smerfy przyczajone czyhają. Gdy ujrzycie złoklatkę, miejcie się na baczności. Będzie chciała was schwytać, nie okaże litości. Smerfy stały bezradne, nie wiedząc, jak się bronić. Powiedz, papo Smerfie, jak tę bestię poskromić?
Żeby zniszczyć złoliść, trzeba szybko odszukać trzy rzadkie składniki, lecz niełatwa to sztuka. Lista składników antidotum na zloliść jest bardzo krótka. Niech tylko sobie przypomnę, co powiedział mi papa. A tak, zapisałem je tutaj. Dobrze, oto i one. Aqua Magnifica, różowe kryształy i ciemiernik, co śmierdzi, jakby był zbutwiały. Papa rzekł wprost smerfom, że nadeszła pora na podróż przez mroczne lasy i jeziora. Smerfy zdjął strach blady, rozległo się pytanie, któż jest dość szalony, by podjąć wyzwanie? Nagle jeden smerf rzekł, ja wam pomogę. Był to ważniak. Powiedział, że sam wyruszy w drogę. Aqua Magnifica, w mig dam po nią susa. Przyniosę ją z okolic obozu dzikusa.